No śmiało, śmiało, z nogami do tamtego dobrze.
A jakby tak buty ściągnąć?
To się wyjebie.
Tak?
Ja mam sucho w butach.
Jakoś poszło. No chcę zejść tą skałą u góry, bo to jest jakiś dramat. Nie mam siły.
No i idź, dobra.
No.
Nie chce mi się sprawdzać, ile zostało, ale już chyba nie zobaczymy.
No na pewno mniej niż więcej. O mamo.
Droga?
No nie wiem.
O, to jest znaczenie. Ja ci go wprowadzę, to. Teraz trzeba było łukiem.
Okej. Okay. Teraz to bym chciała mieć analoga, byłby lżejszy. Au.
No właśnie zjechaliśmy z najgorszego odcinka niebieskiego szlaku z Borszy na Galatarei. Srej, nieważne.
Żaden szlak w Polsce, najbardziej hardkorowy, nie ma do tego podejścia.
Mamo.
Srogo ze dwa i pół kilometra pchania po skałach, błocie, rzekach, kurczę. Jeszcze na końcu była taka kałuża. Nie mam nagrane, ale chciałem przejechać. Na środku był kamień, zablokowało mnie i wpadłem po kolano do wody. Więc mi chlupie. Miejscowość się nazywa Borsa. I z tego co wiem, jest drugą najdłuższą miejscowością w Rumunii po Bukareszcie. To taka nasza Zawoja. Tam na wprost jest fantastyczna góra, na której byłem motocyklem. Nazywa się Torajaga. tysiąc dziewięćset piętnaście metrów.
Stwierdziłem, że rowerem byśmy mieli to
O, no i zasadniczo góra jest fantastyczna, da się na nią wyjechać na sam szczyt. Nie jest łatwo, natomiast no prawie dwa razy straciłem tam przytomność z wycieńczenia. Jak zjechaliśmy, to nazywa, jak zjechaliśmy na dół, w Borsie jest termometr, okazało się, że było trzydzieści cztery stopnie. Po boku widać domy duże, zadbane. Przy każdym dwadzieścia ton drewna. Życie tutaj płynie inaczej. Unia dociera, ale powoli. Oby jak najdłużej, powiem wam szczerze, bo jest tu cudnie.
Kraj dziki, ale piękny.
Kraj bardzo dziki. Na Prislopie, na którym mieszkamy, według polskiej gazety, populacja niedźwiedzi spadła do dwudziestu pięciu sztuk. Więc <clears throat> tak to wygląda. Prislop na krzyż to jest pięć kilometrów kwadratowych. Nasze psy towarzyszące znalazły sobie jakąś ścieżkę na skróty, której nie podjęliśmy. Dlatego teraz będziemy pedałować jakieś pięć sześć kilometrów dookoła góry. Nie podjęliśmy, bo wyglądało to dziesięć razy bardziej gorzej niż to, co jechaliśmy. Według map C Z to nie był szlak, tylko przerywane kreseczki donikąd.
No, Szyromi spotkamy się na pewno na Prislopie.
O, proszę, taki dom, co ma ze sto albo i więcej lat. Tak wygląda. No więc panowie, panie, jest tak. Zapomnieliśmy wziąć pieniędzy.
No tak, widzę, że nie ma.
Nie da się zapłacić kartą. Ale nie jest to problem w Rumunii, bo jeżeli chcecie na przykład tylko kawę, to pani wam z miłą chęcią zrobi. Cukier, mleczko, nie ma problemu.
Wspaniale.
Taki kraj. Wszyscy ci powiedzą dzień dobry, jak chcesz kawy, to ci dadzą. Zdrówko. No. Młoda żmijka.
Ratujemy żmiję.
Tylko tu nie wpadnij.
Uważaj.
Mm.
Padła?
Tak. Takie akcje też są. Ja. Wyjeżdżamy z Borsy turystycznej. Nabudowało się tego tutaj tyle, że Jezus Maryjko. Nawet parkingi z wyświetlaczami są. A my się kierujemy na wodospad Koni. Powiedzmy, że trasą nieoficjalną. Czerwony szlak z Borsy turystycznej na kaskadę.
Krówki. Nie, ja nie. Ja już widziałam, co ty robisz.
No ten głos. Bună ziua. Hello. Maybe fifty.
You can go uh,
Yes, of course.
on foot.
Bye bye. O! Co to było? Jeszcze bym sobie nogę tu skręcił, bym tu został.
Serio? Ktoś tu Passatem dojechał?
O, taka ciekawostka. Dropsa. A ten skąd się tu wziął? <laughs> Dobre. Wspaniałe. Serio?
O, to jest akcja. Ty skąd on jechał w ogóle? Co za debil. Słuchajcie, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Chyba mu się kierunkowskaz wysunął. Ty kurde. No stąd on musiał jechać, go rzuciło może. Czyli musiał z Prislopu wjechać na górę, parkiem zjechać, to tam już jest srogo, a tutaj to po prostu odcięło mu mózg, bo to jest niemożliwe. Ech. To jest Kutahu Expedition. Ferry Kutahu Expedition. Love you. Do chałupy mam jeszcze trzysta metrów w pionie, ale to jest zwodnicze, bo po drodze jest jeszcze jedna góra. Teraz jestem na tysiąc sto, chałupę mamy na tysiąc czterysta, ale musimy wyjechać na tysiąc siedemset. Shit. No ładnie, ładnie. Zaszalałaś jak nigdy.
Ja bym dalej nie miała siły, bo to...
No ja też już nie mam. Zobaczcie. Pchamy. O, ropę poczułem w nosie. Jesteśmy już trochę zmęczeni, żeby nie powiedzieć wyczerpani. Niebieski szlak do Borsy nas zabił. Zostały nam cztery kilometry do góry, średnio jedenaście procent. Biorąc pod uwagę, że ostatni kilometr jechaliśmy po płaskim, to nie będzie fajne. O!
Jezu, jak to pięknie. No i teraz zobaczcie to. Jedziecie sobie po lesie. Tak, w górach dzikich porzucone pasaty. A tu nagle, niespodziewanie, voila!
O kurczę. Wow. Wow. Ha, wow.
Kaskada Kairul, Maramuresz. Droga na Ostrołękę. Właśnie wspominam, że jeszcze kilka lat temu, jak nie było to oznaczone jako park, ta droga nie była taka gładka, ale tak samo szeroka. Byliśmy tutaj na motocyklach i pamiętałem, że tu nie jest za bardzo stromo, dlatego wybrałem tą drogę powrotną. Okazuje się, że to, co dla motocykla nie jest strome, dla roweru jest i owszem. Bardzo.
Ja się zatrzymuję, jeszcze ja cię filmuję.
Mam dość. W skrócie jechaliśmy tam. Tam jest Gargaleu w całej okazałości. Wydrapaliśmy się tam na siodło. Z siodła pojechaliśmy za tą górą dookoła. Wyjechaliśmy tutaj na ten szczyt. Zrobiliśmy sobie postój. Pojechaliśmy dalej za tamtym szczytem. Tam był drugi postój. Za tamtą górą. Tamtą, tamtą. Tam zjechaliśmy do Borszy między Petrosulem a tamtą górą. W dół tym wpiernicz szlakiem. Mieliśmy jechać tym, o, tym torem narciarskim. Przejechaliśmy całą Borszę, wjechaliśmy tutaj doliną i wygrzebaliśmy się tutaj. Mamy dość. Tak wygląda Gargaleu w całej okazałości. Dzisiaj się nie udało. Jeżeli pogoda się ustabilizuje, jest szansa próbować jutro. Dzisiaj nie było widać nawet szlaku, więc słabo. No ale co się odwlecze.
Cześć, trzymajcie się. Hej, <laughs> cześć, cześć. Wow, jeszcze?
A teraz suplement, czyli garść wiadomości praktycznych. Po pierwsze droga. Droga to siedemset sześćdziesiąt do osiemset pięćdziesiąt kilometrów zależnie od wyboru.
Tak, tak.
Łatwa opcja to opłaty na Słowacji, aplikacja e-znamka polecam, węgierska matryca i rumuńskie opłaty, wszystko online, najlepiej przez rumuńską stronę rovignette kropka ro.
Z prawej mamy Rodniańskie. Za tą górką jest park rodniański. Tam się czarno, tam jest Leu. Po lewej stronie mamy Maramuresz.
Ten taki bardziej wyższy.
Jakość dróg w Rumunii zajebiście, na Słowacji nie najgorzej, u nas wiadomo, a Węgry przy granicy to zwykła dziura.
tysiąc dziewięćset, tysiąc siedemset pięćdziesiąt, tysiąc siedemset pięćdziesiąt. Na wprost jest monaster.
Przyjeżdżamy na miejsce, w naszym przypadku spaliśmy w Alpinie.
Za monasterem jest kabana, w której śpimy.
E, właścicielką Alpiny Kabany to jest Marilena.
O, chyba jest nawet otwarta.
Jej syn Liwiu, który tam przebywa, zresztą na marginesie przeszedł bardzo poważny wypadek, bardzo długo był w śpiączce, to, że żyje, mówi, chodzi, to jest w ogóle jakiś cud. Ceny. Trzy dni pobytu dla nas z jedzeniem to było sto euro. Fakt, pierwsza noc spaliśmy sobie w ogrodzie, ale mogliśmy tam wjechać, w zasadzie bez pytania, rozgościć się, co zresztą widać na filmie.
Koniec.
Co jeszcze? W górach pusto. Najlepszy okres do zwiedzania tych gór no to czerwiec, z tym, że jest deszczowo, i wrzesień. Piękna pogoda, po wakacjach, mało ludzi, yy, bardzo mało opadów. W Rumunii obowiązują leje. Lej zawsze się przeliczało jeden do jednego ze złotówką, teraz jest trochę tańszy, jest około osiemdziesięciu ośmiu groszy. Yy, pieniądze bardzo ciekawe, bo plastikowe, w zasadzie niezniszczalne. Tutaj mała dygresja. Ja nigdy nie kupuję lei. Zawsze mam ze sobą jakieś euro. Karta wystarcza. To, co przejechaliśmy w ten dzień, to około czterdziestu dwóch kilometrów, przewyższenie około tysiąc sześćset pięćdziesiąt metrów. Wpiernicz konkretny, bo to dziewięć i pół godziny. Yy, Pierwszy dzień to był Park Gór Rodniańskich. Potem pojeździliśmy jeszcze po Maramureszu, czyli w Karpatach Marmorskich. Po naszemu Maramuresz. Wrzucę jakiś mały filmik w formie bonusu. No i tyle w zasadzie. A, jedzenie w Rumunii fenomenalne. Jak poznacie miejscowych, macie szansę zjeść coś, czego się nie da dostać w żadnej restauracji, czyli po cichu mówiąc gulasz z jelenia, napić się dobrej palinki. Kto był, ten wie, nie trzeba polecać. To by było na tyle. Cześć.